Cześć mistrzowie, witajcie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj razem z Mansonem powkręcamy trochę dziewczyny. To co, zapraszamy do oglądania.
Lecimy z tematem, chodźmy.
Przepraszam, wiesz może jak dojść na ulicę Karmelicką?
Tak. Najlepiej.
A cześć, a co ty robisz, znowu podrywasz dziewczynę? Pewnie znowu tekst, jak gdzieś dojść.
Najlepiej iść do rynku.
No ma żona, on właśnie podbija do dziewczyny, a potem pyta, gdzie jak dojść. No i tak to właśnie.
To, że mam żonę, to jestem gorszy. Cześć dziewczyny, wiecie może jak dojść na pocztę główną?
Tak, tylko poczekaj.
Nie, pytanie tam czy tam?
Rozumiem, że znowu podrywasz dziewczynę, tak? Tekst, jak gdzieś dojść pewnie, tak?
Pytam o drogę.
Tak. No, standardowy tekst. Chłopie, ty masz żonę, a znowu podrywasz dziewczynę. Ja cię zostawię na chwilę.
Co ja gorszy jestem, że mam żonę, nie mogę zapytać o drogę?
No możesz, no ale no nie możesz tak robić 30 razy w ciągu dnia.
To tam w prawo jest poczta, tak.
W prawo, tak? Zapytać nie mogę.
Widzisz, taki jest właśnie. Ja go zostawię na chwilę, a on to...
Na dwa fronty.
No właśnie, widzisz?
Żona wyjechała, mówię, wrócę jako...
Słomiany wdowiec.
<laughs>
Cześć. Pytasz o drogę, a potem numer telefonu.
Nie no, zapytałem tylko o drogę.
No, dziewczyny, on ma żonę, a podbija do dziewczyny.
Ale wyjechała, no to co mam robić?
A potem nagle, no może numer telefonu. I tak to właśnie cwaniaczku z tobą jest.
No niestety, dobra.
Dobra, zabieram cię. No ale chłopie, no ale no masz żonę, no nie możesz, no.
No ale wyjechała.
Ja wiem, że wyjechała.
I tak wam nie pomogę, bo ja jestem kiepska w orientacji, więc
Aha.
A.
Ach.
raczej dojść stąd słabo, raczej bym podjechała.
Tak.
No on nie szuka nawet drogi.
Aha.
On szuka numeru telefonu, wiesz?
A dasz swój numer telefonu chociaż?
No kam, przestań.
Cześć. Będę szczery, stoję tu już pół godziny. Co chwilę mój przyjaciel przeszkadza mi. Dasz mi swój numer telefonu?
Mam chłopaka.
A ja mam żonę.
Naprawdę mam chłopaka.
A ja mam żonę, naprawdę.
Czy wy się orientujecie, jak dojść na Nowy Kleparz?
To czekaj, tam jest stary.
Nowy Kleparz, tak.
Na nowy musisz iść tutaj wzdłuż Pawli.
Cześć dziewczyny. Pewnie was podrywa i znowu pytał o drogę.
Pyta się, no.
O Jezu, Kamson, no. No wyjechała, przecież dobrze wiesz o tym. Wszystko musisz zepsuć. To co, dacie mi swoje numery?
A nie szukasz drogi?
No nie szukam.
Cześć dziewczyny. To jest mój przyjaciel Manson. Pewnie was podrywa i jak zawsze pytał o drogę. Zgadza się?
Znowu wszystko zepsułeś.
Przecież masz dziewczynę, nie możesz tak robić. Czy ja zawsze muszę cię pilnować?
Ale ona za tydzień dopiero za tydzień wraca.
No nie możesz tak robić.
No dlaczego nie mogę tak robić? Wszystko musisz popsuć.
Te dziewczyny dobrze, że ma przyjaciela, który go zawsze chroni, dba o nią.
No właśnie mnie spaliłeś przed dziewczynami. I teraz dziewczyny mi dadzą numer telefonu.
Mhm.
Okej.
Po prostu cały czas prosto. Chwilę, muszę zgubić.
Spokojnie.
O, wiem.
Kamson, ja od zawsze wiedziałem, że masz powodzenie u dziewczyn. Już te uśmiechy tu poznaję.
Nie no, koleżanka nie wie, dlatego tłumaczę, nie no, Manson.
A, no okej, dobra. Okej, proszę bardzo.
To jak dojść?
Karmelicka?
Karmelicka. Jesteście z Krakowa w ogóle?
Ja jestem, ale ja nie wiem, gdzie jest.
No to dziewczyny.
Cześć dziewczyny, to jest mój przyjaciel, pewnie pyta znowu o drogę i was podrywa. Mam rację?
No, drogę pytam.
No Jezu, Kamson, no zepsułeś wszystko.
No nie, przecież ty masz dziewczynę.
No to przecież dopiero wraca za tydzień.
Podrywaj.
To co, dacie mi swoje numery?
No przecież tak się nie robi, prawda? A ja muszę go cały czas pilnować.
No nie robi się tak.
No jeżeli dziewczyna wyjechała, to nie znaczy, że musisz...
Jesteś moim przyjacielem, czy nie?
No tak, no wszystko zostanie między nami oczywiście.
No to o co ci chodzi?
Dobra, to ja nie przeszkadzam, pogadajcie sobie. Ja odejdę na chwilę, udam, że tego nie było, okej? Więc pogadajcie sobie. Dobra.
No tak właśnie szukam i tak chyba się zgubiłem.
Cześć dziewczyny, to jest mój przyjaciel Manson. Pewnie pyta was o drogę i podrywa was przy okazji.
No jeszcze nie zdążyłem.
Przecież ty masz dziewczynę, dopiero wyjechała.
No właśnie, wyjechała.
Okej.
Bardzo nam przykro.
Jesteś już z Krakowa?
Nowy Kleparz jest... Musisz przejść zaraz za Barbakanem
No, no, no.
Cześć.
prosto w stronę Sławkowską.
Manson, znowu to samo.
Co to samo?
Pewnie podrywasz i znowu pytasz o drogę.
No nie zdążyłem.
Dopiero co wyjechała twoja dziewczyna.
Mhm. Nie, ale serio, bo muszę iść. Pytać się o drogę czy co? Czy robicie sobie jaja?
Tak na serio. <laughs> Robimy sobie jaja, tam jest ukryta kamera.
No, tak myślałam.
<laughs> Tak myślałeś?
No.
Okej, ale fajnie.
Od razu jak on podszedł, bo ona ma podrywać, tak.
Tak? To się wydało dziwne, co? Okej, tak na serio, to ukryta kamera tam jest. Tak? A my nagrywamy. Okej.
Ten materiał wyrzucony.
Dobra.
Subskrybujcie, komentujcie.
Jasne.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, tak.
Miłego dnia, dziewczyny. To był długi dzień, Manson, co?
To prawda, to był długi dzień. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to
Zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, może macie jakieś nowe pomysły na nowe odcinki.
zgadza się, subskrybujcie kanał. No i co? Do następnego.
Elo!
Elo!